Rozpoczęła się długo oczekiwana modernizacja drogi Błądzikowo-Rzucewo. To jest jak gdyby ten pierwszy etap realizacji tego przedsięwzięcia. Jest to zadanie realizowane przez powiat. Gmina Puck dołożyła 50% jak zawsze do takiego zadania. Wartość tej inwestycji 511 tysięcy złotych. Gmina dołożyła 260 tysięcy złotych. To jest pierwszy odcinek, będą kolejne. Wczoraj, tak jak było ustalone na zarządzie, będziemy kontynuować te zadania i żeby pętla Błądzikowo, Rzucewo, Słonino, Żeliszczewo w tej kadencji została zrealizowana do końca.